Siemanko wszystkim, standardowo witam Was z strony mojego bloga, czyli www.marekporwol.pl. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać możliwość odebrania Fairdropu Thena. Ogólnie zapisywaliśmy się na niego jakiś czas temu, a teraz jest możliwość odebrania. Cała ta akcja ma miejsce na Daomaker, pewnie znacie. Ja tam też pokazywałem, że zamroziłem część tokenów, żeby mieć ewentualnie większe szanse na zdobywanie alokacji w właśnie IDO. No i tutaj pojawiła się możliwość odebrania tych tokenów. Było do rozdania 124 tysiące dolarów. Ogólnie informacja była pokazana zarówno na Telegramie, jak i na naszym Discordzie. Tutaj macie Discord, tutaj macie Telegram. Ja Wam jeszcze chcę pokazać tutaj, że info było na Telegramie. Jeszcze była nawet przypominajka tutaj na Telegramie. I na Discordzie też była właśnie taka informacja w sekcji airdrop różne, można tutaj sobie zobaczyć. Na blogu też miałem taki wpis. Wracamy już na bloga. Ogólnie, żeby odebrać tego airdropa, wystarczy wejść tutaj w ten link i zalogować się swoim portfelem. Strona wygląda w ten sposób. Łączymy portfel, łączymy dokładnie ten sam portfel, który mamy zarejestrowany w Daomaker i na którym zrobiliśmy KYC. Ja akurat nie dostałem żadnej informacji na maila. Parę osób poinformowało mnie, że dostało też informację na maila. Kilka osób poinformowało mnie, że nie dostało informacji na maila, a ma do odebrania airdropa. A jeszcze kilka osób poinformowało mnie, że dostało informację na e-mail, ale nie mają możliwości odebrania airdropa. I naprawdę nie wiem, co tutaj się stało. Z mojej perspektywy musicie ewentualnie spróbować napisać do supportu, jeśli takie coś się wydarzyło. Ja mam do odebrania, jak widać, 544 sztuki, ale tym razem nie da się odebrać tego całego. Także ja klikam odbierz, czekam, aż będę miał możliwość potwierdzenia tutaj odbioru tego airdropa. Jak widać, mamy fee w BNB. Klikam potwierdź, no i odbieram to, co mam tutaj do odebrania. Zaraz sprawdzimy też, ile to kosztuje. Czekamy, aż transakcja zostanie zatwierdzona.
Wszystko jest zatwierdzone. Mam do odebrania jeszcze 272 sztuki, czyli tak naprawdę odebrałem tylko połowę tego. Zobaczcie, jeszcze w ogóle mam do odebrania 29 THE. Też to jeszcze odbiorę. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Dokładnie, cyk. Odświeżmy tą stronę. Zostało odebrane przeze mnie 301 sztuk THE. Jeśli ja sobie zeswapuję te 301 sztuk, no to w tym momencie sprawa wygląda całkiem inaczej, bo 300 sztuk to jest 44 dolki. Odebrałem 44 dolary. Dajcie znać w komentarzu, co wy byście z tym zrobili, czy byście to trzymali, czy sprzedali i zobaczymy, co tutaj wymyślimy razem. Zobaczcie, strona jeszcze wygląda w taki sposób, że tutaj mamy możliwość dodania liquidity, są jakieś lockery, mamy głosowania, tutaj są jakieś rewardsy, mamy NFT, tutaj można je zamrozić. I tak to wygląda. Trzeba po prostu trochę bardziej się tutaj zapoznać z tą platformą. Mam nadzieję, że Wy też zapoznacie się. Ja też spróbuję, no bo jak dostaliśmy za darmo jakieś tokeny, to warto się jednak tutaj tym zainteresować, a nie opuszczać statek. No tak jak mówię, ja się jeszcze zastanowię, co zrobię z tymi tokenami. Mam ich w sumie do odebrania jeszcze 240 sztuk, czyli 543 sztuki, czy tam 44. No i zobaczymy, co tutaj można dzięki tym tokenom zwojować. Wróćmy jeszcze na chwilę do mojego bloga. Na blogu niżej znajdziecie kolejne akcje na DAOMAKER. Mamy możliwość brania udziału w IDO. Ja się tutaj zapisałem na ten IDO. Możecie kliknąć ten link i przejdziecie bezpośrednio właśnie do tego IDO. Dzięki temu, że Wy udostępniacie też swój link, tak jak ja tutaj, to zwiększacie swoją możliwość zdobycia tutaj punktów na to, by zostaliście wylosowani w tej akcji. No zobaczcie, ja mam 35% na to, by zakwalifikować się na jeden ticket o wartości 50 dolarów. Dodatkowo mamy też tutaj głosowania na DAOMAKER, czyli tak jak zagłosowaliśmy na tą Thenę, no to tutaj są głosowania na kolejne projekty. Mamy Async Network i mamy tutaj Plaguda. Nie wiem, czy dzięki temu, że będziemy na nich głosować, coś dostaniemy, ale ja takie głosowanie tutaj wykonałem. Dodatkowo też macie tutaj linki. Jeden link i drugi link. Wystarczy po prostu kliknąć, potwierdzić transakcję MetaMaskiem, czyli swój głos i to wszystko.
Przypominam jeszcze o możliwości dołączenia do naszego Telegramu. Wystarczy kliknąć tutaj. Możecie też dołączyć do Discorda. Macie tu dodatkowy przycisk. Jeśli chodzi o Telegrama, no to tutaj dzielimy się podstawowymi informacjami. Tutaj na przykład mamy ostatni wtorkowy live. Była też informacja o tym, że na e-maile zostały rozesłane jakieś dziwne wiadomości na temat Exodusa. Jest informacja od Michała na temat Space Cartels. Ja oczywiście dzielę się z Wami moimi mini vlogami, które też są dostępne na kanale YouTube. Jestem w Tajlandii, także tutaj nagrywam takie mini vlogi z ciekawostkami, które zauważyłem w tym kraju. Jest też informacja na temat naszego weekly update'u. Ja go oczywiście dodaję na bloga, ale zachęcam do tego, by zapoznać się z nim na Discordzie. No bo zobaczcie, tutaj na Discordzie mamy to zrobione w ten sposób, że wystarczy kliknąć tutaj i przeniesie Was do konkretnych informacji. Tutaj co tydzień w piątek staramy się rozpisywać najważniejsze informacje, które były właśnie w ciągu danego tygodnia. I tak jak widzicie, mamy informacje z życia grupy, mamy jakieś airdropy, mamy mintingi i stakingi, mamy testnety, mamy tutaj informacje na temat Lego, mamy informacje na temat whisky, akcji, no i też są ważne wiadomości na temat rynku kryptowalut. Ja oczywiście wrzucam to w oba miejsca, czyli zarówno na Telegram, jak i na Discord. Jeśli właśnie chodzi o ten FUD szerzony na temat giełd Huobi, kucoin i Binance, no to tutaj ja akurat mam takie podejście, że w danej chwili na Huobi nie mam już środków, mam tam tylko kilka tokenów tych ich giełdowych. No i oczywiście też tutaj zaznaczyłem, że jeśli wy chcecie stakeować sobie jakieś tokeny, no to zwracajcie uwagę, co to są za tokeny i czy w ogóle można je stakeować. Czasem giełdy oferują staking tokenów, które są niestakowalne i to jest nic innego jak yield farming. Tak jakbyście wrzucili gdzieś na farmę. Ja staram się stakeować moje tokeny na moim portfelu i na stronie oficjalnej. Jeżeli wy stakeujecie coś poprzez giełdę, no to pamiętajcie, że te tokeny nie są w waszych rękach. Ja starałem się powypłacać większość tokenów z moich różnych giełd. Zostały mi w sumie tylko Binance, kucoin, Bybit i Bittrex, z tego co pamiętam, tam mam jakieś kwoty. Na Binance handluję botem, na KuCoinie też handluję sobie botem i tam akurat te środki są mi potrzebne, ale jeśli mam jakieś środki, które holduję długoterminowo, no to ja ich po prostu staram się nie przetrzymywać na żadnych z giełd, a bezpośrednio na moim portfelu.
I tutaj też oczywiście wrzuciłem informację, że zalogowałem się na giełdę Huobi i patrzę, że tam mam tylko tokeny Huobi i nic więcej. No i tak jak jeszcze dodałem, tokeny giełdowe kiedyś fenomen, a dziś troszkę przekleństwo, bo wszyscy patrzą tak naprawdę, jak dużo zabezpieczenia mają dane giełdy w tych tokenach. Dodatkowo jeszcze pojawiła się tutaj informacja na temat takiego projektu NFT farmingowego, takiego w sumie miks, że sobie tam kupujesz NFT-ka, dostajesz farming. No i tutaj też przeczytacie moją opinię na temat tego projektu. Ja akurat bardzo ostrożnie podchodzę do tego typu projektów, bo mnie takie projekty już nieraz zrobiły w konia, więc z tym też bardzo uważajcie i podejmujcie wasze indywidualne decyzje. No i miejcie też oczywiście na uwadze, że to wszystko wiąże się z potężnym ryzykiem, ponieważ rynek kryptowalut akurat zawsze jest ryzykowny, ale w tej chwili, w tej fazie rynku może być trochę bardziej ryzykowny, ponieważ ludzie są znudzeni, szukają na siłę różnych dziwnych projektów. No i tutaj też oczywiście kilka informacji takich lifestyle'owych. Tak to wygląda na naszym Telegramie, na Discordzie wygląda to całkiem podobnie, bo też tutaj macie informacje z Telegramu. Też tutaj staram się wklejać te informacje z Telegramu. Mamy weekly update, mamy oczywiście czat, na którym możemy tutaj sobie pisać i wymieniać się różnymi informacjami. Mamy takie coś jak mam pytanie, SOS, pomoc, mamy bota. No jak widać tutaj mamy wiele działów, wiele możliwości. Ogólnie jest to skarbnica wiedzy dla początkujących, także jeśli jesteś początkujący, wbijaj na Discorda, znajdziesz podstawowe rzeczy, które powinieneś znać na rynku kryptowalut. To by było na tyle, jeśli chodzi o informacje, które chciałem Wam przekazać. Oczywiście zapraszam Was na bloga, znajdziecie tutaj najnowsze wpisy, tak jak widzicie, dodaję tutaj ciekawostki z mojego lifestyle'u i z podróży, dodaję tutaj weekly update'y, dodaję tutaj informacje na temat właśnie różnych airdropów. Jest podsumowanie aplikacji do tradingu, akurat w grudniu ona za bardzo tutaj nie zarobiła, aczkolwiek ja na nią patrzę długoterminowo, więc mi ten wynik uśrednia się po prostu w czasie. Jeszcze Wam tutaj taką ciekawostkę pokażę, jeśli chodzi o tego bota. W tym miesiącu ten bot wygenerował zaledwie 75,5 dolara, gdzie wcześniej każdego miesiąca generował około 380 dolarów, 400 dolarów, na przykład tutaj w listopadzie wygenerował 742 dolary, no a w tym miesiącu tylko 75. Zobaczymy, co przyniesie styczeń.
To by było na tyle. Dziękuję Wam za to, że oglądacie moje materiały. Zachęcam do tego, by zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę do góry, kliknąć sobie dzwoneczek, no i napiszcie w komentarzu, co myślicie o tego typu update'ach. Trzymajcie się, cześć!